Cześć, Papa's Paleteria To Go dwa, odcinek sto czterdziesty trzeci. Dzisiaj o, zamówieniem specjalnym jest Millionaire S Shortbread, które zostało wydane w dniu czterdziestym i czterdziestym pierwszym, a odblokowane w dniu trzydziestym dziewiątym, czyli to jest to. Panicz Hitwell to wtedy przyniósł. I dzisiaj mamy możliwość zrobienia naklejki. Naklejki Georgita. A Papa Louie, jak został zapowiedziany, że przyjdzie w tym odcinku, no to przyjdzie w innym odcinku. W następnym się go zaprosi. Bo kolejne zamówienia naklejkowe to są dosyć daleko, patrząc na to, że robię zamówienia specjalne po kolei według odblokowania, no to osiemdziesiąty czwarty dzień i dziewięćdziesiąty dziewiąty przy tych następnych zamówieniach jest, no to daleko. My jesteśmy dopiero na, na dwunastym zamówieniu, na dwunastym zamówieniu specjalnym, które masterujemy, nie? Czyli następne naklejki to będą, jak będzie dwudzieste siódme zamówienie specjalne masterowane i trzydzieste drugie. dwudzieste siódme i trzydzieste drugie. To wtedy będzie kolejna okazja na naklejki. Chyba że wcześniej będę bliżej złotych medali, no to wtedy może zrobię od razu te naklejki też. Jeżeli do tej naklejki będzie się... Jak już ta naklejka się nabije, no to wtedy mogę pomyśleć o zrobieniu tych dwóch trochę wcześniej. Albo po prostu jak klienci teraz zaczną przychodzić i ich zobaczę, no to może od razu im będę też robił. No nie wiem, jak to zrobię. Na razie ich nie zapraszam. Czekam z zamówieniami specjalnymi na dobry moment. Może faktycznie zrobię te naklejki szybciej, ale na razie i tak nie zrobimy maksa naklejek, póki nie ma wszystkich złotych, a raczej piętnastu złotych. Nie ma nawet takiej możliwości teraz, żeby te piętnaście złotych już mieć osiągnięte. Więc ta naklejka jeszcze będzie się czekać i czekać i się może kiedyś doczeka zrobienia. Okej, krem, albo raczej świderek. Czy jest jakiś klient, który nie ma żadnej naklejki pod swój prezent? Yy, stickersy.
O. Dwie osoby plus czternaście, szesnaście osób plus osiem, czyli dwadzieścia cztery osoby nie mają e, prezentu. No nie no, tu jest jedynie Olga, co ma dwie naklejki. To niektórym naklejki się znowu pojawią, a raczej prezenty. Heh, okej. Odcinek dzisiaj trzeci z siedmiu, nie? Siedem odcinków dzisiaj, dzisiaj dostajecie, jutro sześć. I mamy przerobioną paleterię w kwietniu. dwadzieścia cztery odcinki przez cały miesiąc przerobi, przerobiłem. Dzisiaj już to mogę powiedzieć, bo wiem, że jestem w stanie dla was nakręcić odcinki dla, na jutro. Tą szóstkę. Kajeta. A w tym odcinku, czy w tym miesiącu to nawet y, było pięć odcinków więcej, nie? Bo dwadzieścia osiem odcinków w tym miesiącu zrobiliśmy. No to nie, bo w tym, miało, w tym miesiącu miało być dwadzieścia trzy odcinki, a doszło pięć więcej, więc wyszło łącznie, wychodzi łącznie dwadzieścia osiem odcinków na cały kwiecień. Na cały kwiecień. I teraz o play, znaczy obłoż, udekorujmy lody tak jak klienci sobie życzą. Orzechy. Seymour. Seymour. Perfekta nie ma. With. Boróweczki. Winogrono. Jak to jest? Aha, bo dwa w dół. Bo nie mogłem jakoś tak się... Wydawało mi się, że jest jedno w górę, ale tyle razy sprawdziłem, bo nie miałem tej pewności i mi się wydawało, że... No, że warto sprawdzić.
Johnny, czyli teraz już można na zrobić wszystkie zamówienia do końca, czyli te miliony oraz closera. Johnny dzisiaj. Ja się nie będę powstrzymywał, zrobimy wszystkie do końca. Millionaires, czyli tak, biszkopty. Kajeta i czekolada, nie? Raz. I teraz drugi raz. Dobrze, że dwa składniki, dwa składniki są obok siebie. I oczywiście nasz closer. Kotwica, winogrono, skrzynia i kulki. Tam chyba są jakieś te monetki. Znaczy skarbowe monety. Czy coś, co przypomina monety w tym tutaj. Myślę, że tak to mogę zinterpretować. Kaleb. Ok, teraz y, kolejny. Syrop. Sezamik z czekolady. Perfekt. Ok, widzę, że nie wyszło z tym. Z zamrażaniem. Co się ostatnio nie zdarzało. Monetki. Za zamrażarkę dawno mi nie ucięli, więc może dzisiaj też nie utną. Perfekt. I teraz do góry tofi i rurka. I co, jeszcze mi nie przyszedł? No, jest telefon. Jest telefon Gior, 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 Giorgita. Giorgito. Może nie papaluje, ale też klient, który nie ma brązowego, jest zaproszony.
To może na razie trzymajmy ten nasz brelok, dopóki nie, nie mamy złotych medali wbitych i wszystkich naklejek zrobionych. Potem się e, przerzucimy na, na, no, na wisiorek z medalikiem brązowym. Medal brązowy się potem założy. Nie wyszło mi z tym tutaj milionem. Te miliony nie były jednak perfekcyjne. Alikabam. Taki jest mój pomysł. Na razie trzymać brelok, dopóki naklejki są niezrobione. No to jednak jest cały czas jeszcze rozszerzenie pierwsze. Póki naklejki nie zrobione, no to rozszerzenie pierwsze. Rozszerzenie drugie będzie, jak już będziemy same złotka nabijać. Perfekta nie ma, więc dzisiaj to nie szły te perfekty w ogóle. Chyba jednego perfekta na cały dzień mieliśmy. jeden na siedem perfektów. Znaczy jeden perfekt na siedem zamówień. Blender Ball. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.